Jak ziomek z twojej szkoły stał się dosłowną legendą zapamiętaną na lata. Nasz dyrektor, pan Roberts, miał obsesję na punkcie regulaminu ubioru. Najważniejsza zasada? Żadnych dresów ani piżamowych spodni. Twierdził, że promują lenistwo i brak szacunku dla edukacji. Kara? Natychmiastowa koza i telefon do rodziców. Trzy przewinienia i zawieszenie. Pewnego dnia jeden z uczniów, Tyler, dostał karę podczas tygodnia egzaminów. Jego przewinienie? Założył dresy, bo całą noc się uczył i ubrał pierwsze, co znalazł. Próbował się tłumaczyć, ale dyrektor mu przerwał. Prawdziwy świat nie obchodzi twoich wymówek. Więc Tyler postanowił mu coś udowodnić. Piątek. Ostatni dzień egzaminów. Tyler wchodzi na test w idealnych, eleganckich spodniach. Pan Roberts przygląda się mu z uznaniem, ale kiedy Tyler skończył egzamin, wstał, złapał za bok spodni, rozpiął suwak i z jednym ruchem ściągnął je, odsłaniając jaskrawo niebieskie piżamowe spodnie. Zanim dyrektor zdążył zareagować, pięciu innych uczniów zrobiło to samo. Okazało się, że to był plan. Mama Tylera prowadziła sklep z kostiumami i uszyła dla niego spodnie z ukrytym zamkiem. Wyglądały na eleganckie, dopóki ich nie rozdarłeś jak koszykarz. Tyler sprzedawał je za 15 dolarów każdemu, kto chciał dołączyć. Do końca dnia ponad 60 uczniów w różnych klasach dramaturgicznie odsłoniło piżamy. Pan Roberts oszalał. Chciał wlepić wszystkim kary, ale kilku rodziców było prawnikami i zauważyło, że karanie uczniów po egzaminach łamałoby regulamin szkoły. Tyler, legenda.